Jeszcze jasno, no to trzeba skorzystać z pogody, no i nagrać dla Was na dzisiaj odcinek. Cześć wszystkim, Seba z tej strony, witam Was w kolejnym odcinku na naszym kanale BETSIDE, a dzisiaj chyba jeden z najważniejszych dni dla wszystkich kibiców piłki nożnej, czyli finał Ligi Mistrzów. Zapraszam do oglądania. Tak jest, w dzisiejszy sobotni wieczór jest tak naprawdę wielkie święto piłkarskie, czyli finał Ligi Mistrzów Paris Saint-Germain kontra Inter Mediolan. No jest to chyba dzisiaj najlepsze wydarzenie sportowe, które można oglądać. Kupon gramy u bukmachera FORBET, który przygotował 300 zł za gola wybranej drużyny w finale Ligi Mistrzów. Jeżeli byście byli zainteresowani tą promocją, link jest standardowo w opisie, polecam się zapoznać, tam jest wszystko opisane, a my przechodzimy już do kuponu. No i jeżeli o niego chodzi, no to zaczniemy sobie od piłkarskiej niszy, gdyż nie chciałem grać singla, chciałem zaoferować coś więcej. Skłoniłem się ku Bułgarii, ku lidze bułgarskiej. Mamy mecz Ardy kontra CSKA Sofia. Spojrzałem, co tam się ciekawego dzieje, no i jest to tak naprawdę finał Ligi Bułgarskiej, finał Ligi Konferencji Bułgarskiej i CSKA Sofia jest w tym spotkaniu tak naprawdę faworytem. Wygrywają ostatnio wszystko, są w fenomenalnej formie, a gospodarze no nie są najlepszą drużyną. No i oczywiście jest to finał, także szanse na pewno jakieś mają. Jednak oczywiście, jeżeli patrzymy pod względem head to head, statystycznym, kursowym, jak wygląda forma, jak wyglądała tabela, no to CSKA Sofia ma na pewno większe szanse. No i po kursie 1,63 aż żal nie spróbować. Myślałem też nad innymi spotkaniami do tego kuponu, głównie nad Ligą Turecką, gdyż dzisiaj są jeszcze 4 spotkania w Lidze Tureckiej. 4 albo 3, no patrzyłem na pewno na mecz Rizesporu. Tam też wygląda to dosyć ciekawie, ich zwycięstwo jest po fajnym kursie, bo chyba po 1,4 albo po 1,5, także tym też się można zainteresować, aby sobie dorzucić do kuponu. Ja jednak tego nie brałem, no bo Liga Turecka jest dosyć specyficzną, dosyć dziwną ligą, chyba że ktoś by chciał pójść w over 2,5 bramki, nie był tam najwyższy kurs, ale jako na dobitkę myślę, że można sobie dorzucić, ale ja nie o tym. Przechodzimy właśnie do Paris Saint-Germain, Inter Mediolan, no i jak ja to widzę. No bo patrzyłem, zastanawiałem się, co tu można ciekawego pograć. Wydaje mi się, że Paris Saint-Germain wygra finał Ligi Mistrzów, wygra w tym roku Ligę Mistrzów, że będą drużyną lepszą, będą drużyną, która będzie po prostu przeważyła w tym spotkaniu, będzie grała lepiej, bardziej agresywnie, będzie chciała pokazać, że są w tym sezonie najlepszą drużyną. No i zastanawiałem się, co tutaj można pograć. Można było iść ryzykownie w czyste zwycięstwo Paris Saint-Germain, bardzo fajny kurs. Można było iść w over rzutów rożnych Paris Saint-Germain, over 4,5 już był po dosyć fajnym kursie, bo tam coś koło 1,4, 1,5. Można by było iść spróbować w BTTS, myślę, że Inter Mediolan no nie odda tego, oczywiście będą walczyli, będą gryźli wręcz trawę. Także kto wie, czy nie jakieś faule Interu Mediolan albo żółte kartki. Ja poszedłem sobie w zakład specjalny, no bo FORBET takie oferuje i jest to naprawdę dosyć ciekawa opcja, kiedy nie wiadomo, co postawić. I poszedłem w zakład specjalny, który oferuje, że Paris Saint-Germain strzeli minimum jedną bramkę i wykona powyżej 3 rzutów rożnych po kursie 1,5.
No do takiego dubla i w ogóle na takie spotkanie wydaje mi się, że to jest dosyć dobra kombinacja, która po prostu powinna wejść. Na początku na kuponie miałem zakład specjalny na Inter Mediolan. Tam było powyżej dwóch rzutów rożnych oraz powyżej dwóch celnych strzałów. Było po kursie 1,7. Zastanawiałem się nad tym, te trzy rożne Interu Mediolan niekoniecznie mnie przekonywały, bo zespoły francuskie niekoniecznie robią dużo rzutów rożnych, tym bardziej w takim spotkaniu. Nie wiem, jak mogłoby to wyglądać ze strony Interu Mediolan, jednak jakby ktoś chciał coś z wyższym kursem, no to taki zakład specjalny w Forbecie jest on dosyć ciekawy. Jest też dużo innych zakładów, na przykład specjalnych na zawodników, ich celne strzały, na więcej bramek, na to, że Paris Saint-Germain nie przegra i albo że Inter Mediolan wygra i warto się tym zainteresować, jeżeli ktoś nie ma konta, no to promocja jest w opisie, a my możemy kończyć ten odcinek. To jest nasz kupon, kurs 2,44, gramy za stówę, także do wygrania 215 zł. No i miejmy nadzieję, że na zakończenie tego miesiąca oraz na zakończenie Ligi Mistrzów będziemy mieli zielony kupon, no bo na kanale BETSIDE większość odcinków z Ligi Mistrzów była u mnie zielona, także no jestem dosyć pewny, w ogóle te typy mi się podobają, także miejmy nadzieję, że po prostu coś z tego wyjdzie. No i teraz czas na konkurs. Zanim do niego przejdę, będzie mi miło, jeżeli zostawicie mi subskrypcję na tym kanale, gdyż teraz, jak będzie przerwa od piłki nożnej, no to będziemy grali e-sport, tenisa, może jakieś typy żużlowe się pojawią, na pewno będzie więcej shortsów z ciekawostkami oraz z różnymi opowieściami sportowymi, także warto nas śledzić. Miło będzie, jeżeli zostawicie też łapkę w górę, komentarz, co wygracie na sobotnie finał Ligi Mistrzów, no i oczywiście komentarz konkursowy. A jeżeli o niego chodzi, no to poprosiłbym Was, abyście podali mi dokładny wynik meczu Paris Saint-Germain Inter Mediolan. No i standardowo 5 najszybszych osób zgarnie po 20 zł do bookmachera FORBET. To było na tyle, trzymajcie się i cześć!